W dzisiejszym odcinku chciałem wam opowiedzieć, jaka jest różnica w wymowie Poland i Holland. Bo bardzo często słyszę, jak Polacy chcą powiedzieć, że jestem z Polski, ale ludzie słyszą, że jestem z Holandii. I często Polacy się dziwią i pytają, czemu oni myślą, że mówię Holandia, jak ja mówię Polska. I chciałem to wam wytłumaczyć dzisiaj, bo to jest bardzo proste. I różnica jest tutaj oczywiście w wymowie, że Holandia to jest Holland. To jest taki A, Holland. A, Holland. Ale Polska to jest Poland. To jest po pierwsze, musicie tak mocno zrobić takie P, P, P i potem O. I chciałem tutaj zwrócić uwagę na to O, bo po polsku jak masz O, to zawsze jest O. I po angielsku nie, że O tak naprawdę może mieć kilka różnych dźwięków, jak się, jak mówisz, jak się wymawia w niektórych słowach. Ale chciałem zwrócić uwagę na to, jak się mówi O w takimi słowami jak Poland. To pamiętajcie, że to jest P, takie P, mocne P i potem O-land, że to nie jest O, to jest O. Tak samo jak macie słowo GoPro, ok? Często Polacy mówią GoPro. I oczywiście po polsku to ma sens, bo to jest O, a po angielsku to nie jest go, to jest go. Go, takie O, że, że twoja buzia wygląda jak ta litera. Go Pro. Albo e, zdjęcie może być photo. I często Polacy mówią foto. I wiesz, po angielsku tak się nie mówi. Się mówi photo. Na przykład Photoshop. I widzicie tutaj, że tutaj macie photo i, i w, w słowie photo to jest O, a potem masz słowo shop i potem to jest taki O. To nie zawsze O jest O, ale myślę, że nigdy nie jest O. Że jest albo O, albo O. I w tym przypadku photo, GoPro i Poland. I jak mówicie Poland, to oczywiście ludzie myślą Holland, bo Poland i Holland to jest podobne, ok? A tutaj jest Poland. P, O. I to jest, to jest bardzo ważne tutaj, jak, jak chcecie wymówić słowo Polska poprawnie po angielsku.
To musicie powiedzieć po, takie P, O, Poland. I tak samo jak się mówi Poland, to bardzo podobnie się mówi Polish. Ok? Tutaj jest ta sama zasada, że masz Poland i Polish. To pamiętajcie, że to musi być takie P, Polish, Polish albo Poland. I speak Polish because I am from Poland. I jak będziecie mówić w taki sposób, to gwarantuję, że nikt nie, będę, nie będzie myślał, że mówicie Holland. I też oczywiście chciałem wam przypomnieć, że mimo to, że oglądacie moje lekcje, jest bardzo ważne, żeby używać angielski e, jak najczęściej. Wiem, że bardzo często to piszecie w komentarzach albo wysyłacie mi e, jakieś tam wiadomości przez Facebook, albo Instagram, albo nawet maile dostaję, bardzo dużo mailów od was dostaję i ludzie mnie pytają, wiesz, jak ja mogę poprawić swój angielski? I oczywiście, wiesz, ja bym chciał pomyśleć, że moje filmiki są najlepsze i że po prostu się nauczycie rozmawiać po angielsku tak super, perfekcyjnie, tylko przez to, że oglądacie moje filmiki, ale myślę, że wy dobrze o tym wiecie, że to nie jest prawda, bo moje filmiki to, to raczej są a, bardzo krótkie lekcje. I tak naprawdę tutaj się nauczycie, jak się wymawia takie słowa, które często źle wymawiacie. I, i tak naprawdę może tak trochę gramatyki, ale żeby tak naprawdę poprawić wasz angielski, żebyście naprawdę się czuli swobodnie, to musicie używać wasz angielski, musicie rozmawiać jak najczęściej i tak naprawdę idealnie codziennie. I ludzie zawsze, zawsze do mnie piszą i, i pytają, jak, masz, jak możemy to zrobić? I dlatego dzisiaj chciałem wam powiedzieć że o, o takiej firmie, która się nazywa Lingoda. Niedawno zdecydowałem z nimi współpracować. I to jest przez to, że to jest taka firma, to jest szkoła, która jest online. To znaczy, że szkoła przez internet. Lingoda ostatnio do mnie napisali, przez to, że w tej chwili mają naprawdę fajną ofertę. To jest ich maraton. I z tym maratonem możecie poprawić wasz angielski przez tylko trzy miesiące. I nawet macie możliwość, żeby oni zwrócili sto procent waszych pieniędzy. I mi akurat ta szkoła się podoba przez to, że jest przez internet. Że czasami ludzie nie mają czasu, żeby iść do fizycznej szkoły, a i, i z Lingodą to po prostu możecie mieć te lekcje gdziekolwiek. Możecie, jak macie Wi-Fi, to po prostu możecie mieć lekcje o której godzinie i, i gdzie chcecie tak naprawdę.
Ja osobiście ostatnio podjąłem decyzję, żeby z nimi współpracować i też oczywiście będę brał z nimi lekcje z hiszpańskiego. I mi się ich program podoba przez to, że ich nauczyciele mają dużo doświadczenia i są native'ami. Lingoda oferuje różne programy. Jak tak jak mówiłem, ja będę się uczył hiszpańskiego. Też mają francuski, niemiecki, oczywiście angielski i business English. Ich maraton to jest dla ludzi, którzy chcą, są gotowi i chcą poprawić ich angielski w bardzo krótki czas. W tym maratonie to byście się uczyli angielskiego, byście mieli lekcje codziennie przez trzy miesiące. Są dwa różne rodzaje tych maratonów. Jest ten full marathon, to znaczy taki pełny maraton, to znaczy, że byście mieli lekcje codziennie. I jakbyście mieli lekcje, jakbyście skończyli lekcje codziennie przez trzy miesiące, to byście, oni by wam oddali sto procent waszych pieniędzy. A i też jest taki half marathon, to znaczy taki półmaraton. I w tym przypadku to byście mieli piętnaście lekcji co miesiąc przez trzy miesiące. I jakbyście skończyli wszystkie te lekcje, to byście dostali pięćdziesiąt procent, e, by było zwroc-, zwrócone dla was, e, pod koniec tego. Musicie się zapisać na te maratony przed dziewiątego września. Maraton się zaczyna dwudziestego trzeciego września i się kończy dwudziestego pierwszego grudnia. Uważam, że ten maraton naprawdę wam pomoże i naprawdę polepszycie wasz angielski. Jakbyście chcieli brać udział w tym maratonie, to pod moim filmikiem zobaczycie linka do Lingody. Tam możecie wszystko przeczytać i zobaczyć dokładnie, jak ten program działa. I w tej chwili, jakbyście się zapisali, to tylko płacicie czterdzieści dziewięć euro i potem dziesiątego września to oni by ściągnęli resztę za pierwszy miesiąc z waszego konta. To jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, żebyście musieli zapłacić za wszystkie trzy, e, miesiące, okay? Że tak po kolei, pierwszy miesiąc byście zapłacili, drugi miesiąc i potem trzeci miesiąc. Ale pamiętajcie, że jakbyście skończyli ten maraton, e, i byście zrobili wszystkie wasze lekcje, to oczywiście oni by albo zwrócili sto procent waszych pieniędzy, albo, e, połowę, zależy który maraton. Uważam, że taki maraton jest bardzo pomocny, bo będziecie mieli lekcje codziennie, albo praktycznie codziennie przez trzy miesiące. I wtedy na pewno poprawicie waszą wymowę, bo będziecie mieli lekcje, e, w grupie online razem z native'ami. Przez ostatnie trzy lata ponad piętnaście tysięcy osób brali udział w pięć maratonów razem z Lingodą.
I wiem, że dla dużo z tych ludzi to im pomogło zmienić ich życie, żeby poprawić swój język, żeby poznać nowych ludzi, żeby wyjechać do nowego kraju i czasami oczywiście, żeby dostać nową pracę. E, możecie sprawdzić na ich stronie i tam zobaczycie, co inni ludzie myślą e, o tych maratonach i też oczywiście możecie sprawdzić ich Instagram, bo też zobaczycie różne historie o, od różnych ludzi, którzy brali udział w tych maratonach. Przez to, że oni mają ograniczoną ilość nauczycieli, to oczywiście miejsca też są ograniczone. To oczywiście e, moja sugestia jest, żebyście e, sprawdzili sami na stronie. Jest też bardzo ważne, żebyście przeczytali dokładnie tam, gdzie pisze Terms and Conditions, żebyście dokładnie zrozumieli, jak ten maraton działa. Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście i też oczywiście mam nadzieję, że sprawdzicie stronę Lingody, żeby tak naprawdę zobaczyć, e, jak oni mogą wam pomóc. Oczywiście, jak wam się podobał ten filmik, to dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach. I do następnego razu. Cześć!